Siemka, z tej strony FootballManiak i dzisiaj nagrywam coś w rodzaju poradnika, jak zrobić takie fajne podstawki pod karty. No, na przykład tutaj mamy Cristiano Ronaldo, o, tu nam się wszystko fajnie trzyma. Tak poza tym jeszcze to, tam z tyłu widzicie moją nową kartę 3D zrobioną David Villa, ale to nie teraz o tym będziemy rozmawiać. O, sorry. I tak, jak zrobić taką fajną małą podstawkę? Jest ona banalna do zrobienia, potrzebna nam będzie tylko taka kartka 9 na 9 najlepiej. I tak, ja już sobie pozginałem, żeby było szybciej, a wy oczywiście macie prostą kartkę. I co robicie? Zginamy ją na pół, w ten sposób. Potem zginamy w ten sposób. Potem tutaj i tutaj, tak żeby nam się zrobił taki mały prostokącik. Następnie te tutaj rogi musimy troszkę o tak, w ten sposób zagiąć. O, tak żeby nam tutaj wystawały te dwie części. Teraz możemy tutaj jeszcze zagiąć do przodu. O tak. I jeszcze, jeśli chcemy, możemy jeszcze raz tak tutaj troszkę o, żeby było coś takiego. I to samo z drugiej strony. Poczekajcie, sobie tutaj lepiej zegnę. O, coś takiego. No i tutaj mamy podstawkę. Tutaj mamy nóżki, które będą trzymać kartę. I z tyłu jest taka podstawka. Ona stoi oczywiście tak. O, tutaj możecie sobie ją tak zobaczyć. I ona może trzymać normalnie. Poczekajcie, chwycę sobie kamerę. Tak kartę. O, poczekajcie. Troszkę sobie. Może weźmiemy tą moją, którą przedtem zrobiłem. O, ona nam super trzyma kartę. Możemy także dać naszą kartę w taką folijkę, na przykład z Cards Planet. O, też nam będzie trzymało. No i w toploaderze jest jeszcze taka sprawa, bo już próbowałem, że taką byle jak wsadzę. W toploaderze nam będzie raczej trzymało, jak będziemy mieć tak. O, a jeśli już będziemy chcieć dać kartę tak, to już nie za bardzo. Znaczy, będziemy mogli dawać kartę pionową, ale tylko jeśli nie będzie w toploaderze. No i myślę, że Wam się spodobała taka podstawka. Każdy ją sobie może zrobić, nie wydawając pieniędzy. No chyba że za taką kartkę, ale to można wyciąć ze zwykłego bloku. No i myślę, że Wam się to po prostu przyda. No i żegnam Was, cześć, FootballManiak.